Dzień dobry, dzień dobry, cześć. Witam Was serdecznie na naszym spacerze, na naszym Power Walku. Myślę, że wypada się przedstawić. Nazywam się Mateusz Kusznierewicz, jestem sportowcem, żeglarzem i dzisiaj gospodarzem naszego Power Walka. Tak jak wczoraj Power Walk prowadził Maciej Dębski, to jak widzicie zmieniamy się codziennie i dzisiaj to ja maszeruję razem z Wami. Niezależnie gdzie jesteście, o której godzinie chodzicie sobie na taki spacer, to wiedzcie jedno. Nie ma nic lepszego, co możemy dla siebie zrobić, niż zacząć dzień od wyjścia na świeże powietrze i odrobinę aktywności. Można oczywiście pobiegać, można sobie zrobić jogging, a my chodzimy, maszerujemy, bo to może akurat robić każdy, niezależnie od wieku, płci, formy, wagi, masy ciała mam na myśli i różnych innych takich aspektów. I bardzo często rozmawiamy sobie tutaj o ciekawych rzeczach. Dzisiaj opowiem Wam o moim ulubionym i bardzo dobrze sprawdzającym się specyfiku, leku, można by powiedzieć, który pomaga mi wyjść z różnych opresji, mam na myśli zdrowotnych, typu co? Typu przeziębienie, grypa, no wtedy, kiedy mnie coś bierze. Uwaga, wychodzę teraz na słońce, ale mnie razi, ja cię kręcę. Przepiękna pogoda w Trójmieście. Dosyć chłodna jest, ale błękitne niebo, jak widzicie za mną. Wczoraj też mieliśmy ładny dzień, trochę pokropiło w ciągu dnia, ale to były takie chmurki, które przechodziły. Ale generalnie mamy w ten weekend cudowną pogodę nad morzem. My mamy teraz też regaty. Regaty o Puchar Mariny Gdańsk. Ścigaliśmy się wczoraj w dwóch wyścigach. Dzisiaj mamy dwa kolejne wyścigi. Mam załogę w teamie Aspire pływamy. O, proszę bardzo, bluza teamowa nasza. Super czas, bardzo fajne regatki, dużo jachtów. Wczoraj to słuchajcie, ja myślę, że około 600, 700, a może nawet 1000 zawodników startowało, pływało na zatoce, bo były regaty w windsurfingu tutaj w Sopocie organizowane przez Sopocki Klub Żeglarski. Były regaty katamaranów przy Molo w Sopocie. Są też regaty reklamy, czyli Wszystkich, którzy działają w branży reklamowej. Przyjechali i pływają przy molo w Sopocie na regatach przesiadkowych. No, podobno <laughs> 700 osób, cały hotel jest wypełniony i zarezerwowany właśnie dla uczestników tych regat. No i my na tych większych jachtach ścigamy się na wysokości mola w Brzeźnie. Więc jeżeli jesteście w Trójmieście, w Sopocie, w Gdańsku, bo w Gdyni tam nic nie widziałem, żeby się działo, ale w tej części Zatoki Gdańskiej to tłumy po prostu. Ja uważam, że było wczoraj około 1000 żeglarzy i żeglarek oczywiście na wodzie. No cudowne. Trochę się czuję poobijany, bo wczoraj się tak wywaliłem na łódce przy pierwszym zwrocie, przy pierwszym manewrze. Potknąłem się o bloczek, który jest przymocowany na pokładzie i <laughs> słuchajcie, tak się wykopnąłem, że spadłem piersią tutaj gdzieś, mam taką szramę i tak jestem poobijany. Trzy rany cięte, krew się lała. Ja cię kręcę, dzisiaj spałem jak zabity po prostu. No ale obudziłem się jeszcze przed naszym power walkiem, chyba o 5:40, wyspany, bo się zregenerowałem, zadbałem o to i jestem tutaj teraz z wami. Zanim przejdę jeszcze do głównego tematu dzisiejszego Power Walka, to powiem wam, że maszeruję dzisiaj w klapkach. Pierwszy raz idę na Power Walk w klapkach. O, proszę bardzo. I tak się właśnie zastanawiałem, kurde, po pierwsze bardzo lubię chodzić w klapkach, w takich japonkach. Ja mógłbym cały rok chodzić, najlepiej jakby klimat mi na to pozwalał, no ale nie zawsze tak jest. Ale jeszcze bardziej lubię chodzić na bosaka. I właśnie muszę sobie pomyśleć, kiedy pójdę z wami na taki spacer, gdzie będę szedł po, no nie chodniku ani asfalcie, ale właśnie po ziemi, po trawie, na bosaka. To jest coś niesamowitego. Jak ja uwielbiam ten bezpośredni kontakt z naturą. Coś cudownego to jest i bardzo tego potrzebuję wręcz. Nie wiem, czy wy też tak macie. Jeżeli tak, to napiszcie, a jeżeli jeszcze tego nie próbowaliście, to też napiszcie. Czy w ogóle to praktykujecie, czy też czy byście chcieli spróbować. A jeżeli tak, to gdzie? Bo może podsuniecie właśnie jakieś fajne, jak one tam się nazywają, Fajne, fajne pomysły. To naprawdę mogłoby być super. Dobra. Moi drodzy, lek, najlepszy mój lek sprawdzony, który bardzo polecam na wszystkie przeziębienia, infekcje, wygląda tak. Gdzie jest kamera? Tu jest kamera. Moi drodzy, to jest nowozelandzki miód manuka. Stosuję go od kilku lat, myślę, że 7, 8. I się sprawdza. Na mnie się sprawdza fantastycznie. Naprawdę zawsze jak mnie coś bierze, to nie sięgam po tabletki. No, zdarza mi się oczywiście, nie wiem, ostatni raz, chyba 2 czy 3 lata temu, nawet musiałem wziąć antybiotyk, no bo już nic mi nie pomagało. Ale już nie pamiętam, kiedy ostatni raz brałem, nie wiem, Coldrex, czy tam APAP, czy jakieś takie inne rzeczy. Ja wiem, że one pomagają i nie mówię, że są złe, ale szukam tych naturalnych rozwiązań. I taki miód jest dla mnie właśnie naturalnym rozwiązaniem. Dlaczego? Uwaga, mam ściągę, bo wszystkiego bym nie zapamiętał. No zresztą, co ja tutaj będę mówił, sami w internecie, jak poczytacie o miodzie manuka, no to możecie sporo o nim się dowiedzieć. Ale on ma bardzo prozdrowotne właściwości działania antybakteryjnego. Tak, czyli nie na wirusy pomaga, ale na wszystkie infekcje typu bakteryjnego, bo musimy te dwa, że tak powiem, świństwa rozróżnić, bakterie i wirusy. To one są dla nas niebezpieczne i mogą nas, że tak powiem, rozłożyć. I także oprócz tego, że mają właściwości działania antybakteryjnego, to miód manuka posiada potencjalną aktywność na wspomaganiu leczenia zakażenia E. coli. To akurat gdzieś tam jest mi dalsze. Częściej to właśnie te bakterie mnie łapią. Myślę, że nas łapią, ale mówię po prostu, że tutaj także w tym może pomóc. I o co chodzi z tymi miodami manuka? Bo one są robione w Nowej Zelandii. Oczywiście mają certyfikat, no, wysoka jakość produktu, zresztą też nie są tanie, o czym zaraz powiem. Ale te miody posiadają MGO, co oznacza, uwaga, methylglyoxal. Jest to taki specyfik, który jest charakterystyczny właśnie dla miodów manuka, składu z grupy aldehydów. I co się okazało, że w Nowej Zelandii, tam właśnie, jest ich więcej niż gdzie indziej na świecie.
Generalnie to już nasze babcie mówiły, że miody są zdrowe. Miód oczywiście jest słodki, posiada dużą ilość cukru, ale wiadomo, że on jest, no ten naturalny miód, chyba wszystkie są naturalne. Nawet powiem szczerze, nie wiem, no ale dzisiaj człowiek jest w stanie wymyślić wszystko i bardzo możliwe, że jest też i sztuczny miód, no ale ten, który pszczoły, że tak powiem, zbierają w ulach i które z pasiek takich właśnie zbierane jest pszczoły, no to przez pszczelarzy, no to jest jak najbardziej naturalny chyba, co? I ten właśnie miód, jak mówię, jak się dodaje do herbatki, albo bardzo często też dodajemy miód do naparu z imbiru, który bardzo polecam, który pijemy, można by powiedzieć, codziennie. My zawsze rano no, w trakcie śniadania albo po śniadaniu robimy wrzątek, tniemy na małe plasterki, jak on tam się nazywa, ten imbir. I później bardzo często, <clears throat> kiedy woda już troszeczkę cieplejsza się zrobi, znaczy chłodniejsza, ale nadal jest ciepła, to dodajemy miód. No i bardzo często dodajemy właśnie miód manuka. <clears throat> Ale to właśnie dlaczego mówię o tym miodzie, bo <clears throat> generalnie miody są zdrowe, a tu okazało się, że w Nowej Zelandii powstaje miód, który ma jeszcze większą intensywność tego MGO, czyli methylglyoxalu. I to świetnie działa na nasz układ odpornościowy, a przede wszystkim właśnie na przeciwdziałanie bakteriom. Więc myślę, że to jest dobrze. Ile kosztuje taki miód? <clears throat> Bo można go oczywiście zamówić w internecie. Tu akurat mam taki słoiczek, on jest zrobiony z plastiku, w ogóle bardzo dobra jakość. Ten miód jest pyszny, generalnie, naprawdę. Ja sobie łyżeczkę zawsze biorę przed śniadaniem, bo jest instrukcja taka, żeby sobie brać go przed posiłkami. Tak, pół łyżeczki sobie robię, bo ja bardzo często go w ogóle biorę profilaktycznie. Nie tylko wtedy, kiedy się źle poczuję i kiedy czuję, że coś mnie bierze, ale sobie go biorę profilaktycznie. Nie za często, nie codziennie, ale ten. A wtedy, kiedy mnie łapie coś, no to od razu większa dawka, 2, 3, a nawet 4 takie łyżeczki w ciągu dnia, nie wszystkie oczywiście naraz. I to od razu czuję, że mi pomaga. W zeszłym tygodniu miałem w ogóle taką <coughs> trudną sytuację zdrowotną, bo coś mnie wzięło, na gardło mi się rzuciło, no i też od razu cały organizm osłabiony, wręcz musiałem się położyć do łóżka, zrobić sobie 2 dni, całe szczęście było ten Boże Ciało. To nie były dni, kiedy miałem bardzo dużo obowiązków, Z których niektórych, no, powiem szczerze, ciężko by było mi odwołać. No ale zrobiłem, położyłem się, nie brałem żadnych innych leków poza miodem manuka. Po już drugiego dnia czułem się lepiej, a trzeciego wstałem i w ogóle ani śladu po tym. Czyli nie żaden inny lek z apteki, te bardzo popularne, które są, gdzie one, jak one tam się nazywają? Reklamowane. Reklamowane, poczekajcie, muszę przejść przez ulicę, dobra. Co są reklamowane w telewizji czy w internecie, tylko właśnie tego. Ile taki miód kosztuje, bo o tym zacząłem mówić, a oczywiście już odszedłem od tematu. Dobra, więc to jest słoiczek akurat półlitrowy. 500 gram, tak, nie, co ja mówię, 500 gramowy, bo ciężki jest, to chodzi o wagę, a nie o objętość. Więc tak, to co jest ciekawe w tych miodach, to jest intensywność tego składu MGO. Tutaj mamy setkę, jest też 30, czyli powiedzmy, zaczyna się wszystko od 30, później jest setka, później 250 intensywności tego MGO, 400 i 550. A my setkę używamy, chyba w zeszłym roku mieliśmy 250 w domu, ale setka powiedzmy wystarcza, bo też i dzieci jedzą miód manuka u nas w domu. Już nie pamiętam, kiedy Max, a nie Nati chorowali. Też nie wiem, czy to zasługa tego, czy dobrego snu, czy też właśnie aktywności, dobrego odżywiania. No ale to wszystkie elementy się na to składają, co nie? To są te dobre nawyki, które mamy właśnie żywieniowe i tego, że tak powiem, wpływające na nasz dobrostan, well-being, to nasze zdrowie. Dobra, 30 kosztuje, <clears throat> a może powiem tak, od najtańszego to jest cena 60 zł za słoiczek 250-gramowy, który moim zdaniem spokojnie wystarczy na miesiąc, do 242 zł za 250-gramowy słoiczek z MGO 550. No, więc tak, może do najtańszych <clears throat> ten specyfik nie należy, natomiast jest skuteczny, jest naturalny, jest zdrowy i działa. <laughs> To najważniejsze, że działa. Więc ja mam taką zasadę, że za jakość trzeba zapłacić więcej.
Lubię żyć bliżej natury, lubię żyć i szukać rozwiązań właśnie tych jak najbardziej naturalnych, chociażby takim naturalnym rozwiązaniem wpływającym, jestem przekonany, dobrze na moje zdrowie i myślę, że na nasze wszystkie. Jest po prostu taki spacer, jaki mamy teraz. Też wyjście na świeże powietrze, na te naturalne słońce, te światło. To jest fantastyczna rzecz, którą możemy dla siebie zrobić. I tak samo jest z lekarstwami. Potrzebujemy sobie pomóc czasami, no bo dużo tych świństw lata w powietrzu, no i tak to jest. Nie mówię tego akurat w okresie jesienno-zimowym, chociaż powinienem wtedy i na pewno zrobimy powerwalka przed sezonem chorobowym, kiedy się już lato skończy i przyjdzie jesień, no bo wtedy najczęściej coś nas łapie, ale jak widać, a czego jestem dowodem, czego jestem, poczekaj, gdzie ja tutaj powinienem pójść? Dobra, tędy jeszcze pójdę. Okej, bo mam jeszcze jedną rzecz wam do powiedzenia dzisiaj i dlatego co? I dlatego zrobię sobie jeszcze dłuższy spacer, a nie, że już będę kończył. No, więc mam nadzieję, że to wam się spodobało. Co jeszcze a propos tego miodu manuka mam? A, że oprócz takich słoiczków, gdzie jest po prostu miód tam w środku, można kupić też cukierki z miodem manuka. Też są smaczne, też je mamy. Można jeszcze kupić produkty płynne, a nawet, słuchajcie, jest spray doustny. No, więc myślę, że tu każdy coś dla siebie znajdzie. Jeżeli byście chcieli spróbować, polecam. A jeżeli macie jeszcze też inne tego typu naturalne specyfiki, którymi moglibyście się z nami podzielić i które działają, to też proszę napiszcie. Nie mam na myśli tego, o czym wspomniałem już, że napar z imbiru czy coś, tylko to, co można kupić w aptece albo gdzieś w jakimś innym sklepie, co może być substytutem do tych lekarstw, tabletek najbardziej popularnych, które mają paracetamol czy różne inne rzeczy. Wiecie, wtedy, kiedy nas coś złapie, weźcie, podzielcie się swoimi opiniami, pomysłami i doświadczeniami. Myślę, że to jest coś, co jest fantastyczną wartością tych naszych powerwalków i dużym plusem, że jesteśmy fajną grupą osób, w pewnym sensie społecznością, która właśnie myśli podobnie i działa podobnie i też maszeruje w tą samą stronę, małymi kroczkami ku wielką zmianom. I jak bardzo możemy sobie pomóc. To jest super rzecz. A propos społeczności. Moi drodzy, Bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim patronom, którzy nas wspierają. Jesteście cudowni. Wy wszyscy jesteście fantastyczni, ale tutaj to wsparcie, za które bardzo dziękujemy, jest dla nas ważne. Mamy ten nasz profil Power Walk na Patronite. Zresztą w opisie tego Powerwalka możecie znaleźć tam do tego link. I słuchajcie, w tym tygodniu dla patronów organizujemy spotkanie, a tak naprawdę dwa spotkania, dwa terminy spotkań online, w środę i w czwartek. Wszyscy nasi patroni, i ci aktywni, i ci, którzy już, że tak powiem, odeszli, ale nie zapominamy o nich, dostali link, tak naprawdę całą wiadomość od nas, więc jeżeli jesteście patronami naszymi i nie dostaliście tej wiadomości, to napiszcie do nas, skontaktujcie się z Gosią przede wszystkim, z Gosią Pielichowską, bo ona w naszym zespole opiekuje się w ogóle tym całym obszarem Patronite'a. I dlaczego wspominam o tym spotkaniu? Ponieważ w ogóle będziemy chcieli porozmawiać z patronami o Power Walk, spotkać się, w ogóle sobie pogadać, poznać się, ale też będziemy chcieli zaproponować zmiany, które wprowadzimy do Patronite'a. Mamy super pomysł, tak naprawdę kilka. I tak pomyśleliśmy, że najpierw omówimy to z patronami, więc tutaj wielka prośba o to, żebyście sprawdzili wiadomości. No i super by było, gdybyście byli w środę lub czwartek. Możecie też być jednego dnia i drugiego. 19:30 spotykamy się online. Wysyłaliśmy też link do platformy, na której się połączymy. Myślę, że to będzie fajne spotkanie. Więc, no i oczywiście też poznacie cały zespół powerwalkowych, ten, który zarządza i wszystko ustawia tutaj i grafiki, i całą technologię i wszystko. No wiadomo. Wiadomix, jak to mówi młodzież. <laughs> No dobrze. To by było tyle z ogłoszeń. No a jeżeli oczywiście ktoś z Was chciałby dołączyć do grona patronów, no to też zapraszamy. Też jest fajnie, chociaż z drugiej strony też polecam i zachęcam jeszcze chwilę poczekać, bo chyba od przyszłego tygodnia właśnie zmienimy te, jak one się tam nazywają, benefity, nie wiem jakby to tak nazwać, to co proponujemy patronom w zamian za ich wsparcie, więc, ale w sumie to nie będzie pod względem progów duża zmiana, więc spokojnie, możecie dołączać też teraz, albo też i poczekać jeszcze chwilę. Ale bardzo, bardzo dziękuję wszystkim patronom za wasze wsparcie. Dobra, to tyle na dzisiaj, moi drodzy. Idę teraz do domu.
żeby sobie zrobić ten 7-minutowy trening dzisiaj. Pamiętacie, korzystam z takiej aplikacji Seven, która w sposób taki, myślę, że dosyć fajny, przygotowuje mi zestaw ćwiczeń, do których nie potrzebuję nawet siłowni, ani żadnych ciężarków, po prostu ćwiczę z obciążeniem własnego ciała. Później śniadanko, a przed śniadankiem miód manuka, o której dzisiaj Wam opowiadałem. No i o 8:30 wychodzę do mariny, wsiadam na rower, jeszcze po drodze muszę kupić prowiant dla całej mojej załogi. O 9:00 mamy briefing. Nawet już na pokładzie jachtu przygotowujemy jacht do wypłynięcia. O 9:45 dockout. Wypływamy z mariny w Sopocie, a o 11:00 start do pierwszego wyścigu, dzisiejszego pierwszego, a w sumie będzie to już trzeci. No, więc taki plan. A ciekaw jestem, jaki wy macie plan na dzisiaj. Jeżeli luz blues, też jest tak fajnie w niedzielę, żeby sobie po prostu nic nie robić, ponudzić się, też jest dobrze. No więc życzę Wam cudownego dnia. Dzięki za wspólny spacer. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Spotykamy się oczywiście codziennie na Powerwalkach. Wychodźcie na spacer, wychodźcie na świeże powietrze, najlepiej w tej pierwszej części dnia, z psem, samemu. Weźcie może sąsiada albo kogoś z rodziny na taki spacer. Naprawdę to dobrze robi dla nas wszystkich. Na jutrzejszy Power Walk zaprosiłem Krzyśka Kozakiewicza, który jest organizatorem konferencji IT Manager of Tomorrow, która odbędzie się w Gdyni za półtora tygodnia. Ja na tej konferencji też wystąpię, więc zapraszam Was serdecznie. Przede wszystkim na jutrzejszy Power Walk, ale na konferencję też. Fajnie, trzymajcie się. Miłego dnia. Pa, pa.